Cześć, Igor Jurkiewicz, 25 TV. Właśnie mamy nasz pierwszy poważny wywiad, jeżeli tak mogę to określić, ze szkolnym kabaretem ZOO, tak? Dobrze?
Tak.
Tak, dobrze mnie poinformowali, szkolny kabaret ZOO. Tak więc zaczynając od początku, kiedy powstaliście?
Pytania do menadżera.
8 grudnia 2010 roku.
Dobrze, a nazwę wzięliście z...
Z głowy.
Dokładnie, ponieważ na początku roku ja i Agnieszka biegałyśmy z karteczkami pod tytułem Jestem żółwiem i jestem żuczkiem gnojaczkiem. I tak stwierdziliśmy, że w sumie zoo to będzie spoko nazwa, bo jesteśmy takimi zwierzątkami, nie?
Aha, dobra. Pytanie zagadka. Zaczynaliście w składzie dwuosobowym, z tego co pamiętam. Skąd ta zmiana, dlaczego, po co, w jakim celu i kto doszedł?
Zaczynałyśmy ja z Agnieszką, a żeby nie było nudno, to wzięłyśmy sobie faceta, nie?
No.
Ale dlatego i wyłącznie, że Paweł cały czas gadał jakimiś durnymi skeczami na przerwach, tak więc...
Oczywiście zaciągnęłyśmy go małym podstępem do kabaretu.
Jasne. Nie podstępem, tylko szantażem, a nie podstępem, cholera jasna.
To teraz pytanie do faceta. Dlaczego tak rzadko was widać? Bo no, dość rzadko występujecie w szkole.
To pytanie faktycznie do faceta, ale do tego rudego, który jest naszym menadżerem.
Wasz ulubiony kabaret?
No ba, kabaret Zoo.
Nie no, powstaliśmy...
Tak. No.
Zaczynając od łowców.b, to na nich jako pierwszych się wzorowaliśmy.
Tak, od Szczypiorka. Tak, no a tak ogólnie to chyba kabaret Neonówka, Niebo, no i Cezary Pazura, tak?
No, nówka.
No ba, najlepszy.
Jeżeli już jesteśmy w temacie innych kabaretów, to co was najbardziej drażni w polskiej scenie kabaretowej?
Brak konkursów dla młodych kabaretów początkujących.
No to główna przeszkoda w tym wszystkim, żeby się jakoś pokazać,
Nie dają nam się wykazać. Jest naprawdę bardzo mało tych konkursów, a jak już są, to nie są w odpowiedni sposób nagłaśniane.
nagłaśnianie.
Albo zorganizowane, tak na przykład jak konkurs przekrętowski jest głównie teatralny i można tam przyjść z kabaretem, ale jest ciężko.
Są małe szanse.
Tak, bo na przykład wystawiają skrzypka na dachu i konkurencja kabaretów, no.
Wow.
Zwłaszcza, że to nie jest podzielone na kabarety, dramaty i tym podobne, tylko wszyscy rywalizujemy w jednej dziedzinie.
Z tym ciężko się wybić, nie? Pokazać się światu, znaleźć sponsorów, kasę.
No tak.
Także zazwyczaj kabarety są uważane za jakieś durne powiedzonka, które nic nie wnoszą, tak?
Albo jakieś jarmarczne żarty, typu, nie wiem.
A Typu jak...
Przyszedł zajączek do sklepu i coś tam.
I poprosił o kilo sera, nie?
To jest nieprawdą, bo kabaret ma uczyć bawiąc.
I
Patrząc na to, co się dzieje w szkole, to chyba ten jarmark. <laughs>
także naprawdę...
Żartowałem.
Także kabaret naprawdę też potrzebuje dużo ciężkiej pracy.
Weź to powtórz. Dobrze, a jakie macie cele? Bo zakładając kabaret chyba no, mieliście coś przed sobą, chcieliście coś zrealizować, coś osiągnąć.
Chcieliśmy iść do przodu, ogólnie to do przodu i ciągle do przodu idziemy, tak, no, to do przodu, nie?
Dobrze. Dobrze. Dobrze.
No.
Dobrze.
Dobrze.
<laughs>
Tak.
Dobrze. Ale to ostatnie to z tym się nie zgodzę, tak?
Dobrze.
Tak, dobrze. A wasze ambicje?
Dobrze, panie trenerze.
To pytanie do każdego z osobna.
To zacznijmy może od tamtej strony.
No niestety nie wyszło.
Ambicje.
Co pan redaktor ma na myśli słowem ambicja?
No taki trudny wyraz, co nie?
No, co mam iść po słownik?
A tam homeostaza gorszy.
No wie pan, panie redaktorze. Gulasz się chętniej wypowie.
No bez lania wody.
Nie no, tak naprawdę nie wiem, ponieważ jak przyszłam do tej szkoły, to jakoś tak nie bardzo mi się widział teatr.
No dobra, no.
Raczej chciałam być tam fotografia i te sprawy. Nie wyszło, wyszła ochrona środowiska. A tu nagle spotkałam taką rudą.
Kto?
Poszłyśmy razem na kółko teatralne, zostałyśmy trochę dłużej, zaczęło nam odwalać.
Ktoś mnie zaciągnął.
I generalnie Sosnowski stwierdził, że stworzymy fajny kabaret.
Ja jako od niedawna lider kabaretu Zoo mam ambicje.
Już się będę chwalić na
Już chwalimy się!
Tak, jestem liderem, tak. Mhm. No, to mam ambicje dość duże, bo chciałabym, żebyśmy dostali się na pakę albo na poligon kabaretów i jakieś tam mieli osiągnięcia, prawda?
Ambicje? Moją ambicją było tu przyjść, nauczyć się dobrze chemii, pójść na studia, założyć własną firmę i żyć jak król.
A skończyłeś jak skończyłeś.
A niestety te plany coraz bardziej się modyfikują, ale myślę, że takim obecnie głównym celem to jest zaistnienie z tym kabaretem, żeby nas trochę większa publiczność zobaczyła. Dobrze się bawić, no i przydałoby się trochę pouczyć w końcu.
Zarabiać grubą kasę. Oa!
I ciągle do przodu, rozumiem.
I ciągle dobrze.
Dobrze, no to ostatnie pytanie, już takie ogólne. Jak traktuje was szkolna publiczność? Nie wiem, jesteście rozpoznawalni na przerwach, podchodzą do was, zbijają z wami pionę?
To Paweł, to Paweł.
Ja to widzę w ten sposób. No.
Tak.
No, ja niekoniecznie.
No do Pawła podchodzą cały czas i ten. Ale co nie znaczy, że oczywiście do nas nie podchodzą, bo do nas podchodzą nauczyciele.
Siema. No do mnie też.
I
Trochę.
Oczywiście nie, żeby nam wstawić jedynkę albo powiedzieć nam o ocenach, tylko chwalą nas za to, że no całkiem dobrze nam to wychodzi, nie?
W sumie mówią bardziej idźcie na aulę, poćwiczcie, a nie przychodźcie na lekcję.
Tak.
Tak w sumie ostatnio się z tym spotkaliśmy.
Także generalnie mamy i swoich fanów, i swoich wrogów, tak, bo wiadomo, że nie cała szkoła będzie nas kochać.
No.
Że wiemy, że kiedy występujemy, mamy ludzi, którzy będą nam bić brawa na stojąco, ale wiemy, że mamy też takich, którzy będą siedzieć i w głowie myśleć, zejdźcie ze sceny, tak.
Ja bym powiedział, że po bandzie.
Na przykład taka pani kamerzystka.
Pozdrawiamy panią za kamerą.
Dobrze, no to tyle. Dziękuję bardzo za
Ja mam apel jeszcze.
Przychodźcie na nasze występy i odwiedzajcie nasze strony.
po festiwal.
Dawaj mikrofon. Otóż szukamy osoby, która pisałaby nam skecze. Jeżeli jest taka osoba chętna, zapraszamy na naszą stronę internetową kabaretzoo.npx oraz na .pl oraz na nasz fanpage na Facebooku.
X PL.
Trzeba sobie po prostu wpisać Kabaret Zoo w wyszukiwarkę i tam coś wyskoczy, prawda?
A ja gratuluję oczywiście Agnieszce nowej posady, bo jak już się Wam zdąża pochwalić, została liderką, którą wcześniej byłam ja. Niestety stwierdziłam, że Agnieszka będzie lepszym liderem, ponieważ u nas lider tak był, bo był, a sądzę, że Agnieszka będzie lepszym liderem niż ja na pewno. Gulasz nie.
Chciałem podziękować wam za wywiad, który przeprowadziłem z kabaretem ZO w składzie.
Palina?
Agnieszka.
Gulasz.
Pod pseudonimami.
A żółw?
Baranek.
Paweł G.
Dziękuję. Cześć, Igor Rynkiewicz, 25 TV. Czy mogę ci zadać trzy proste pytania?
No dawaj.
Czy wiesz, kto jest patronem naszej szkoły?
Skłodowska.
No nie no. Czesława Niemen.
Dobra, drugie pytanie. Czy wiesz, jak ma na imię główna pani dyrektor?
Nie.
Strzelaj.
Nie wiem.
No strzelaj.
Pani Barbara. Dokładnie, dziękujemy Ci bardzo. Krystyna.
Małgorzata.
Na B.
Beata.
Nie.
Bogumiła.
Nie.
Nie ma więcej imienia na B.
Barbara.
Barbara. Tak?
Tak.
Zgadzam.
Tak? I ostatnie, trzecie pytanie. Ile mamy w szkole kół teatralnych?
14.
Trochę mniej.
7.
Jeszcze trochę mniej.
3.
2.
3.
3.
Tak? Dobra, dzięki.
Trzy wspaniałe zespoły aktorskie.
No i super, dziękuję bardzo, miłego dnia.
Dziękuję. Pytanie numer pierwsze. Pytanie numer 1. Kto jest patronem naszej szkoły?
Maria Skłodowska-Curie.
Tak, dobrze, jesteś tego pewna?
Tak, na 100%.
Na pewno?
Haniu, mam do Ciebie trzy proste pytania. Zgadzasz się? Tak. Dobra, tak nazywa się patron naszej szkoły.
Maria Skłodowska-Curie.
Doskonale. Ile mamy kółek teatralnych w naszej szkole?
Trzy. Zgadza się.
Nosa! Dobra. Nosa! Nosa! Halo wóz, tak, która kamera mnie bierze? Okej, dobra. Witamy w wiadomościach 25 TV. Za oknem jest...
Śnieg! Mikołaj wrócił!
Dobra. To się wytnie. Za oknem są 3 stopnie i pada śnieg. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Państwu to, co działo się w ciągu tego całego tygodnia. Zacznijmy od poniedziałku. Co się działo w poniedziałek, droga koleżanko Paulino? Przedstawmy się! Paulina Bober?
Igor Jurkiewicz. Więc w poniedziałek w naszej szkole odbył się konkurs piosenki polskiej. Igor, powiedz mi, kto wygrał?
A, tak, to jest właśnie trudne, bo niestety nie jesteśmy przygotowani do tego, żeby udzielić Państwu tej odpowiedzi, a może osoba, która wygrała, chciałaby zostać anonimowa, dlatego zostawmy informację trochę tajemniczą i powiemy, że wygrała koleżanka z klasy trzeciej, blondynka w białym sweterku. Pani szatni jest bardzo ciekawym tematem, moglibyśmy tutaj wywodzić się i wywodzić, ale przejmij głos.
Pani z szatni wciska obce kurtki nie tym ludziom, którym trzeba. Obraża nas i żąda od nas legitymacji.
A jeżeli nie mamy legitymacji, to nie dostaniemy kurtki, mimo że mamy numerek. Moja koleżanka reporterka ma numerek. Taki właśnie numerek można przynieść do szatni i z takim numerkiem powinniśmy dostać kurtkę, ale mimo to tamta kobieta żąda od nas legitymacji.
Nie dostać kurtki! A kto zapłaci za nasze leki, gdy się rozchorujemy w taką pogodę?
Czy... Dokładnie.
No na pewno nie ta pani.
Przepraszam, mamy wiadomość z ostatniej chwili. Pani Ząbek zabroniła używania telefonów komórkowych na lekcji pod groźbą chłosty.
A czy słyszałeś, że pan Lenkiewicz podobno uśmiechnął się na lekcji?
Tak, ta informacja też do mnie dotarła, koleżanko. Pan Lenkiewicz raz się uśmiechnął.
To był pierwszy i ostatni raz.
Też tak myślę. Pani Jankowska, która uczy pracowni technik reklamy pod pseudonimem Pani od Wycinanek, wycięła nam numer i zamiast się uczyć dzisiaj mamy sesję zdjęciową, której efekty będzie widać zapewne na Facebooku poszczególnych osób.
Przepraszam. Koniec? Koniec.
No to siema no.